Siema, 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 z tej strony Imperator Banan, a to jest znowu Doom. Dokładnie, słuchajcie, dzisiaj znowu powrócimy sobie do Dooma. Natomiast skończyliśmy w tym miejscu i szczerze nie wiem, gdzie dalej iść za bardzo. Czy ja mógłbym sobie na przykład tam skoczyć? No tak średnio, nie za bardzo. A tutaj? No tutaj to co innego, co to jest? Uuu, modyfikacje broni. Modyfikacja broni, no fajnie. Mhm. Kup. Ty, niezłe to było, naprawdę. I zarąbiste mi się to podoba. Kupiłem sobie jakieś ulepszenie, nawet nie wiem, co robi, bo... Trójstrzał normalnie jakiś. W sumie to mi się teraz nie przyda za bardzo, ale przyda mi się później. Na przykład na jakiegoś bossa czy coś. Myk. Myk. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Ała, to boli. It hurts. Oni padają na dwa hity. O kurde, demon. Czy tam diablik on się chyba nazywał. Jak nie pamiętacie, jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszam do niego. Link do niego macie w opisie. O kurde, gdzie spierniczasz? Co za szmul? Spierniczył. Boi się mnie. No kurde. Dobra, już nie chce mi się tam do ciebie iść. Padłeś? Padłeś, dobra. Czy ja mam tutaj iść? Chyba mam. Oj! Co? Oj, tu się nic... Chociaż, czy ja mogę tu wrócić? Proszę powiedz. Dobra, mogę wrócić. Siema. Gdzie? Siema i kurde, strzelam mu mordę. Gdzie mam iść ogólnie? Czy ja mam iść... Tutaj? Z zadaniem. Piszę zadanie, ale nie widzę, gdzie jest, gdzie by to było. Dobra. Idę tam, gdzie mi pokazuje kropka na mini kompasie. Więc po prostu idę przez siebie. Taka jest zasada w grach ogólnie. Nie wiesz, gdzie iść, idź przez siebie. Kurde, mało ammo mam. Kurde, zostaw mnie pedofil. No spokojnie. <gasps> Czy ja umrę? Dobra, zawsze wylatuje HP. Dobra.
O, kurde. Ja mam lekki problem. Umarłem. Wczytaj punkt kontrolny. Umarłem, <laughs> słuchajcie. Po raz pierwszy w Doomie umarłem. <laughs> Nie wiem, to trochę mało epicko brzmi. <laughs> Ale... No, dobra, to chyba nie jest daleko, z tego co pamiętam. Bo chyba tutaj byliśmy. Znaczy byliśmy tutaj, ale... Amo, dobra, to się przyda bardzo. O kurde. Myk. Dobra, czekaj, czekaj, czekajcie, ja chcę sobie... Some shield. Ja chcę sobie some shield. Tutaj ktoś tam we mnie... No te diabliki cholerne. Ała. No szeż ty. Tak to się robi. I myk. Zdrowie. Tak to się robi. I myk zdrowie. Ja nie wiem, to jest poziom trudności średni, znaczy... Nazywał się Dowal mi, więc... Nie wiem, czy jest taki średni, ale... No był pośrodku wszystkiego, więc... Myślałem, że to średni. Kurde, te gnoje dużo zadają. Ci opętani żołnierze. Gimme hell. O kurde. Dobra. Kozak jest. Myk. Ojoj, mało ammo. Ojoj. Jakiś HP problem. Oż ty. Czy ja naprawdę będę musiał was Kurde. Nie, za chwilę mi się nawet zdrowie skończy. No może nie tak za chwilę, ale... Dobra, tu jest ammo, tu jest ammo, tu jest ammo. Widzę ammo, widzę ammo. Gimme ammo. Yeah, ba. Myk. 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 I o, ale to było kozackie. To było dobre. O, czemu go nie dobiliśmy? Diablik cholerny. On jest wkurzającym przeciwnikiem. Chociaż też nie za ciekawymi przeciwnikami są ci żołnierze, bo oni w cholerę zadają. Czekaj, chyba jednak tam mam iść. Siema. Kozak. Somewhere here.
Czy ja dobrze idę? Nie wydaje mi się, a może tutaj? Ty! Mogę tu skoczyć. Może to jednak tutaj? To chyba jest tutaj. Okej. Nie wiem, co tu się stało, ale okej. Let's go here, my boys. And girls, jeśli ktoś tej płci mnie ogląda. Tu jest przejście po prostu, no to... <laughs>
Witaj w UAC.
Hello there.
Minęło 221 dni od ostatniego wypadku.
Oj! Spoko. Kurde, nie zdążyłem go strzelić. Ja się za późno się ogarnąłem. Uuu. Jesień średniowiecza. Następna mapa, pewnie, że następna mapa, co wy? E1M1, <laughs> dostałem osiągnięcie E1M1. Cokolwiek by to znaczyło. Więc chyba przechodzimy do kolejnego, nie powiedziałbym chaptera, ale chociaż w sumie. Jeżeli jest tu jakiś znawca Dooma, to może mnie oświecić. Jakby do kolejnego poziomu. Spacja, aby kontynuować. Poznaj swojego wroga. Już miałem powiedzieć, czy coś tu miałoby się zadziać, czy tylko...
Witaj, jestem Vega, sztuczna inteligencja działająca na Marsie.
Wege? <laughs> Nie no, wiem, że Vega.
Przeprowadziłem diagnostykę stroju Pretora. Wygląda na to, że mogę aktywować w nim funkcję opcjonalnych wyzwań, których ukończenie pozwoli ci szybciej ulepszać arsenał. Dodałem do dossier komponent śledzący postępy w tym zakresie.
Fajnie. Wyzwania misji. Czyli mogę sobie... Uuu, fajnie. Ale dobra.
Główne zasilanie wyłączone.
Odkryj przyczynę.
Wszystkie wejścia nieaktywne.
Ojoj. Kurde, znowu mało ammo. No się z tego pistoletu kupię. Ojoj. Tylko nie ten diablik. Siema. Myk. Ale ładny hedzik poszedł. Coś ja tu mam zrobić?
Główne zasilanie wyłączone. Wszystkie wejścia nieaktywne.
Aha, dobra. Czyli muszę przywrócić jakieś zasilanie. O, siema.
Jest zombie. No fajnie. Ojoj. Jezus, jak podszedł do mnie skubany. O co chodzi?
Główne zasilanie wyłączone.
Dobra. Ja bym chciał dostać jakąś nową spluwę, bo jak na razie...
Główne zasilanie włączone.
O! To jest ta antena!
Wierzę w uczciwość. Zwłaszcza w ostatnich chwilach przebywania na tym świecie. Wszystkie plotki o ofiarach z ludzi, piekielnym portalu, demonach są prawdziwe.
Okej, no.
Bracia i siostry, cieszcie się, bo staniecie się pierwszymi. Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów w nowym świecie, który dla nas stworzą, zaczynając od teraz.
No fajnie, jakby chyba każdy... Ja nie wiem. Ja się na historii Dooma trochę... Oj, ty! Dobra, już myślałem, że utknąłem. Ja szczerze mówiąc się na historii Dooma tak nie za bardzo znam. Ale po tym, co tu się <laughs> odpierniczy, to ja mogę śmiało powiedzieć, że chyba jestem ostatnią żyjącą osobą na tym świecie.
Wierzę w uczciwość.
Bo nie wydaje mi się, żeby ta babka, co mówiła, jeszcze żyła.
Chwila.
Co to są za dźwięki? Ja pierniczę, wiem, że ich tam jest od cholery, ale ludzie, spokojnie. Ty co tu wchodzisz? Nie twoje podium. Jeszcze któryś chce spróbować?
Bracia i siostry, cieszcie się, bo staniecie pierwszymi.
Nie chcę się chyba cieszyć z inwazji demonów, więc prosiłbym cię, żebyś się zamknął.
Zasiądziecie tak jak ja pośród demonów w nowym świecie, który dla nas stworzą, zaczynając od teraz.
Kurde, znowu ten diabeł. Mnią! Mnią. <laughs> Tak mu tylko szczękę wykręciłem. Mnią. Mamo! Siema! O shit. Kurde, trzech naraz porobiłem. Czy ja tutaj też mogę wejść?
Wierzę w uczciwość.
Mogę, pewnie, że mogę.
Zwłaszcza w ostatnich chwilach.
Dumka i kurde, mam w cholerę siły, żeby to zrobić. Jak on miał te beczki palące się, to ja już mogłem się spodziewać, co on zamierza zrobić. Czekaj. Dobra, czy... Dobra, ja tu się w ogóle rozglądam, czy tu mogę coś zrobić. W ogóle chciałem spojrzeć do tych potworów, bo chyba Nie, bo nie wiem, czy nie zaliczyło, czy co, ale nie pokazuje mi po prostu tego z beczkami tutaj tego.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada NPC.
Nie ma! O kurde! Co ty? Dobra, to był zły pomysł.
Shit, co tu się dzieje? Punkty ulepszenia broni. No fajnie, ale poczekaj. Ja to zaraz bym sobie zrobił. A tu walczę trochę. Ostro. No po co? Weź się schowaj. Ta, przejdź do arsenału. Szybkostrzelność, szybka regeneracja. Kup. No fajnie, mam zero, fajnie, super. Ała! Longes! W sumie nie będę tak dużo tego wykorzystywał, bo no, muszę przyznać, strzelba jest silna, a trochę schodzi tego ama. Ojoj, ojoj, ojoj! Trochę żyćka też schodzi. Ojej, podejdź do niego, dobra. Nice. Co ja mam tutaj zrobić? Gdzie ja mam iść? Tu nie ma celu w tej grze! Tylko się napierdzielasz. Oj, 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 zostaw, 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 zostaw. Dobrze. Grzeczny diabeł.
Brak demonicznej obecności. Blokada zdjęta.
Here chyba, nie? Here. Co to jest?
UAC jest szczególnie dumna ze swojej rosnącej bazy pracowniczej.
Nie gadaj!
Co roku wyszukujemy najlepszych z najlepszych.
Czy ja wziąłem <laughs> piła mechaniczna?
Chcesz awansować, podjąć nowe wyzwania i osiągnąć więcej, niż pozwalasz sobie w najskrytszych marzeniach?
To nieźle. Fajna broń.
Porozmawiaj z przełożonym i dowiedz się, czy spełniasz wymagania tegorocznych żniw dusz.
No i nie mogę już tego wyciągnąć. To jak to wyciągnąć tę piłę? Co ja z nią zrobiłem? Dobra, trudno. Chyba mam nadzieję, że nic złego. No znowu ten typ. Czy ja bym go wykończył? No i tak to sądziłem, że walnie. O, sztyw! Opętany saper! Przepraszam, zagapiłem się. Wczytaj punkt kontrolny. No dobrze. To wczytuję punkt kontrolny. Spoko. Zaczynamy jeszcze raz, bo troszkę mi się umarło.
UAC jest szczególnie dumna ze swojej rosnącej bazy pracowniczej. Co roku wyszukujemy najlepszych z najlepszych. Chcesz awansować, podjąć nowe wyzwania i osiągnąć więcej, niż pozwalasz sobie w najskrytszych marzeniach?
Nie da się go zabić.
Porozmawiaj z przełożonym i dowiedz się, czy spełniasz wymagania tegorocznych żniw dusz.
Zamknij ryj! Idziemy. Fajnie. Wyzwanie ukończone. Kozak.
O kurde. Ojoj. I have a little <gasps> problem. Give me help, give me help. A, chyba zaraz znowu umrę. Mam nadzieję, że nie. Gdzie te śmiecie? Kurde, naprawdę go nie trafiłem? Tutaj siedzi gnój. No fajnie. No, puść mnie tam, ja chcę zobaczyć, co się dalej stało. No trudno, trudno.
Odmowa dostępu. Wymagany żółty poziom dostępu.
Żółty klucz muszę znaleźć, tak? Benzyna. Nie wiem, do czego mi, ale spoko. Wow! No fajnie. Nie wiem, czy to było... Czy to jest jakiś secret? Amo, dobrze. Kurde. Jak się tu crouchuje? C? C, dobra. Mi się cały czas myli z kontrolem, w sensie, wiecie, pod kontrolem masz ten granat. Macie ten granat. Hello there! Something here. No tutaj byłem. A że pewno... Czy on ma ten... Czy ja muszę tam zejść? Nie wiem, jakoś mi się wydaje, że któryś z tych dwóch ma... Znaczy, któryś ogólnie z tych demonów ma... Okej. Serio?
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
We must to kill them all! Dobra, wiecie co? Zabijemy sobie i sobie skończymy odcinek w tym momencie. Myk. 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 Kozak. Koksak. Tam widzę ammo jeszcze. Maniu.
Demoniczna obecność wysoka.
O kurde!
Blokada w mocy.
Teraz się dopiero zaczęli pojawiać. Tylko muzyka! W sumie rozpiernicz jest, więc... Kurde, jak ja lubię muzykę w Doomie. Oż kurde! O shit. Ojoj. Dobra, powoli dedam. Ale nie dedam. Kurde, ile ich tu jeszcze jest? Nie! Dobra. Mało ammo, 6 ammo tylko mam.
Wow, nie! Shit. I have a little problem now. Pyk. Myk. Kozak. Koksak. Ile ich tu jeszcze będzie? Ojoj. Ojoj. There is ammo here. And health. Some health.
Brak demonicznej obecności.
Dobra, jest. Jest dobrze.
Blokada zdjęta.
Koksak jest. A, zarąbiście. No wzywaj tą windę. Gdzie ty tam wchodzisz? Nie wchodź. Umrzesz. Nice. Fajnie. Fajnie to pika. Dobra, wiecie co? I w tym miejscu sobie zakończymy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, siemanko i cześć!